Witam Was serdecznie na moim warsztacie. Dzisiaj otwieramy kolejną paczkę. A paczkę wysłał mi Neodymowy Mario, za co bardzo dziękuję. Mariusz, dzięki wielkie. Pakę zaraz będziemy sobie otwierać. Zobaczymy, co tam jest. Ja wiem tylko tyle, że rzeczy do rozbiórek. Nic więcej nie wiem. Więc jeszcze raz dzięki wielkie, Mario. Naprawdę. Oczywiście kto nie jest na kanale Neodymowy Mario, to zapraszam. A my otwarcie sobie robimy paczki. I już Wam pokazuję, co dostałem. Sam jestem ciekaw, bo nie mam pojęcia. No i już widzę, że będzie co robić. Ja se paczkę dam do tyłu. Słuchawki. Lampka. Lampa budowlana. Trochę kabelków. Coś od czegoś. Tu chyba jest jakaś pompa. A to zobaczymy. Kolejny zasilacz. Super. Tu już mamy gotowe chyba aluminium. Aluminium na pewno. Włącznik. Kolejna lampa. Spoko, będę miał co rozbierać. Jeszcze mam gdzieś chyba jedną czy dwie takie lampy, to latarka. To nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia. Coś od czegoś. A już wiemy. Też lampka. To chyba będzie trzeba zrobić odcinek lampowy. Kabelki.
Kabelki. Mikrofon, a więc pośpiewamy na warsztacie w jakiś dzień. Słuchawki i kolejne kabelki. No i tutaj mam jeszcze myszkę, kabelki, jakaś elektronika, coś od żarówki, pewnie tam będzie mosiądz i kabelki. Dajcie mi chwilę, ja sobie to poukładam jakoś, żeby to było widać i zaraz pokażę Wam resztę. No dobra, tak się paczka prezentuje. Mamy masę kabli różnego rodzaju. Jest fajna zabawa będzie na wieczory. Mikrofon, zasilacze, słuchawki dwie pary, lampa jedna, lampa druga, lampa trzecia. <clears throat> Ogólnie sporo elektroniki do odzysku, a więc na pewno będzie zabawa. I tyle, nie przedłużam. Jeszcze raz Mario, wielkie dzięki i do następnego. Na razie, cześć.